Chciałam znaleźć jakieś miejsce, żeby Wam nagrać, a słuchajcie, to jest taki tłum. Jestem na wystawie Titanic, się nazywa. Miałam być na niej już lata temu w Krakowie, ale nie dotarłam. Nie mam jak nagrywać, więc mam nadzieję, że coś uda mi się nagrać ze środka. Dostałam pozwolenie, można robić zdjęcia, mogę kręcić vloga, więc voilà, zapraszam. Dobra, bo stoimy w kolejce piekielnej. Jest zorganizowane to w ten sposób, że jest bilet na konkretną godzinę. Nie wiem, po co wam to mówię, skoro dziś jest ostatni dzień wystawy, no ale może na przyszłość dla organizatorów. Bilet kosztuje 75 zł w weekend. Dziś mamy weekend. Dla osób dorosłych, dla dzieci w sumie nawet nie wiem ile. Natomiast kupujesz go na określoną godzinę. No i ja mam bilet na 15:30, no i panowie tutaj, którzy ogarniają i odbijają bilety, skanują, powiedzieli, żeby ustawiać się w kolejce tylko, żeby ustawiały się w kolejce tylko osoby, które mają na 15:30. Ja w ogóle nie wiem, czy wy coś słyszycie, ale tutaj trzeba się rękami i nogami przepychać, żeby tłumaczyć ludziom, że ci na 16 to nie ta kolejka. Bo oni myślą, że się wbiją. Jestem ciekawa, czy się wbiją. Natomiast jeśli chodzi o miejsce, w którym jestem, to jest to hala IASE przy hali Ludowej, przy Iglicy. Patrzę na siebie, bo nie wiem, co widzicie, ale chyba nic i pewnie też nic nie słyszycie, najwyżej dodam napisy. Dzięki.
Stwarzane na podstawie receptur tamtejszych, więc można na zdrowie. Można sobie powąchać i zobaczyć, jak pachniało w łazienkach na Titanicu, bo to jest dokładnie, skoro taka sama receptura, to zapach też ten sam. To mogę puścić. Taki sam jak był w gablotach, to jest mit wykonany przez stocznię Harland Wolff, przez dokładnie tych samych ludzi, którzy budowali Titanica, tylko że kilkanaście lat wcześniej.
Daj jeszcze.
XV wieku,
Tak, możesz
Mogę przekazać?
ale
okazanie zrobić, tak.
Proszę bardzo.
technologia dokładnie ta sama, no i siły, które działają na niego, dlaczego jest tylko główka.
<laughs> Uroczyste.
No coś tam czuł.
Nie, one stały akurat luzem, bo to się chowało po prostu. A z White Star Line, które nie trafiły na Titanica z różnych powodów. Niektóre były wyprodukowane po... To jest zaraz, to jest... No nie, tutaj nie zgadnę tego roku, bo to jest sam numer, więc tu trzeba było kolegę zapytać, ale który akurat się tym zajmuje konkretnie zastawą stołową, ale na przykład tutaj mamy filiżankę do herbaty, marzec 12 rok. To jest seria wyprodukowana na Titanica.
Dzień dobry. Wymieniłam żarówki. Żarówki zostały wymienione, w związku z tym mogę przyjść, bo chyba coś widać. Lepiej, czy nie? Jakiś taki... Albo może to brudne. No nieistotne. Dogram wam się jeszcze w... Muszę skarpetki zakładać, więc ustawię was o tak. I dogram wam jeszcze celem wyjaśnienia. No tak to nie może być. Żeby zakończyć vloga na temat wystawy. Czekajcie, może tutaj? Na statywie pewnie byłoby łatwiej, no ale po co, nie? Stoicie? Stoicie, dobra. Muszę założyć skarpetki, bo wychodzę i na szybko. Jeśli chodzi o wystawę, tak se. Powiem szczerze, że myślałam, że będzie bardziej, może nie wiem czy interaktywna, ale że będzie więcej eksponatów. Tam okazało się, że firma, która w ogóle wydobywa i ma, nie wiem skąd, bo nie było takiej informacji, ja nie wiem, czy to jest fundacja, czy to jest po prostu jakaś firma, która dostała na wyłączność pozwolenie na wydobywanie tych szczątków. No i oni mają za cel obrane to, żeby... Nie wiem, czy to jest statut, fundacja, ja właśnie nie wiem, bo tam było tak nie tylko tak lakonicznie było pisane. W każdym razie oni chcą robić wystawy właśnie, żeby ludziom przedstawiać te eksponaty, które widzieliście. No i jakby spoko, wszystko okej, oni tam robią też badania. Na dnie, tam była informacja na końcu, możecie sobie poczytać, jeśli chodzi o te rdzawe Sople, coś takiego, tam są jakieś kolonie bakterii, grzybów, oni badają w ogóle co kto je. W sensie, czy to te kolonie żywią się Titanikiem, bo to żelazo, w sensie rozkładającym się żelazem, czy szczątkami, dlatego że to żelazo wyglądało jak drewno, takie wyciągnięte z wody, takie spalone, wyciągnięte z wody drewno, więc jakby dziwnie, no nie? No więc prowadzą też w związku z tym badania i to jest spoko. Kurde, nie wiem, jak was tutaj, bo mi ręka drży, nie chcę, wiecie, żeby wam latało wszystko, obraz jest, może być? Okej. No, więc było, czy było mało eksponatów, no nie można narzekać, bo wiecie, bo sam fakt, że były jakiekolwiek eksponaty, już był spoko. Co mi się podobało, to że była liczba, że każdy dostawał taki ten boarding pass, swoją kartę, tak jakby bilet pokładowy, kartę pasażera i tam było nazwisko i ja miałam akurat gościa, który był właścicielem chyba Macy's, tego domu towarowego w Nowym Jorku. I to jest dom towarowy, który przewija się we Friends, w serialu Friends bardzo często i w ogóle się zajarałam do maksa. O, oczywiście on zginął. No i każdy dostawał swoją boarding pass. O, wiadomo, one były no, określone, tam się, nie wiem, no, podejrzewam, że jak się skończyły, no to od nowa dawali, a że nie były wymieszane. Nie wiem, nieistotne, nie wnikam w to. W każdym razie można było sprawdzić na końcu listę pasażerów, w której każda klasa miała swoją listę osób, które przeżyły i osób, które nie przeżyły. No i oczywiście ja nie przeżyłam. W każdym razie co? To było spoko. To mi się podobało akurat. Cała historia była tam, kto z kim płynął, w której klasie i w ogóle to akurat było na maksa spoko. A reszta, no tak, fajna była ta skała, bo ona była, jak widzieliście, z prawdziwego lodu zrobiona i tam z tyłu był system chłodzący. Sorry, patrzę, bo zachód jest, a ja muszę szybko wsiadać w samochód, bo wychodzę i chcę tylko szybko to nagrać, żeby wrzucić do vloga, żeby on się renderował. Bo w sobotę wyjeżdżam. Tak wiem, jest jesień, mam siedzieć na dupie. Dobra, słuchajcie, więc tak. Wydaje mi się, że to była inna wystawa niż ta, którą miałam przyjemność widzieć z zewnątrz w Krakowie lata temu. Wydaje mi się, że tam właśnie jakoś to inaczej wszystko było rozwiązane. Nie wiem, mogę się mylić. Natomiast, no spoko. Jakby fajnie, że było dużo, dużo informacji, fajnie, że w ogóle był szampan z zawartością. To znaczy była butelka po szampanie z zawartością jeszcze zakorkowana normalnie, zachował się. Co ciekawe też, no jakaś tam biżuteria, ale co ciekawe, to na przykład ten żyrandol, który mogliście widzieć, on był złoty. W sensie pozłacany albo złoty, nie wiem.
W każdym razie ze złota. Po części przynajmniej. Dobra, więc tyle. Krótki vlog, ale zawsze coś. Czas mija bardzo szybko, a ja po prostu mam łeb zajęty różnymi rzeczami. No i teraz następny vlog też będzie taki krótki, z krótkiego wyjazdu, a potem może coś na dłużej. Raczej coś, co będzie dłuższe zawita na kanale, chciałam powiedzieć. Dziękuję za 800 subów. Uuu. Wow, wow. 8 lat, 800 subów. Bardzo dziękuję. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.